Nowy, nowy sołtys kasa. Później cela jedna.
Ale jeszcze więcej nie
Na pewno nie wiem. Nakraść, a później ale leci.
Dzień dobry, witam wszystkich. Otwieram sześćdziesiątą szóstą sesję Rady Gminy Ślemień. Na sesji pragnę powitać wójta gminy Ślemień, panią sekretarz, panią skarbnik, pracowników merytorycznych referatów i nawiązując do wczorajszego dnia, wczoraj wybieraliśmy sołtysów i pragnąłbym Państwu, szanowni radni i szanowni Państwo, przedstawić panią Alicję Hyrlik, która będzie reprezentować jako sołtys sołectwo Gocoń. No i myślę, że gromkimi brawami należy panią przywitać i również podziękować tymi brawami panu Józkowi, który przekazał to stanowisko. Gratuluję. Pozwólcie, że odczytam porządek obrad już na siedząco. Punkt pierwszy, otwarcie posiedzenia, stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi, zatwierdzenie porządku obrad. Następnie punkt dotyczący przyjęcia protokołu sześćdziesiątej czwartej, piątej sesji Rady Gminy Ślemień. Punkt czwarty omijamy. Pozwólcie. Punkt piąty, uchwała w sprawie zmiany uchwały w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Ślemień. Punkt szósty, uchwała w sprawie organizacji publicznego transportu zbiorowego gminy, gminy na terenie gminy Ślemień. Punkt siódmy, uchwała w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobieganie bezdomności zwierząt na terenie gminy Ślemień na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Punkt ósmy, uchwała w sprawie przyjęcia planu pracy Rady Gminy Ślemień na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Punkt dziewiąty, uchwała w sprawie uchwalenia planów pracy Stałej Komisji Rady Gminy Ślemień na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. I tak będziemy uchwalać Komisję Budżetową, Polityki Gospodarczej Społecznej, Komisji Oświaty, Kultury, Sportu, Turystyki, Komisji Bezpieczeństwa Porządku Publicznego, Ochrony Przeciwpożarowej, Komisji Ekologii Rolnictwa, Komisji Rewizyjnej, Komisji Skarg i Wniosków. Punkt dziesiąty, uchwała w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i bardzo proszę o wprowadzenie punktu dziesiątego i jedenastego na wniosek wójta. Punkt jedenasty, uchwała w sprawie zmiany W P F, dwanaście wolne wnioski, trzynaście zakończenie obrad. Na sesji jest dziewięciu radnych, dlatego obrady będą prawomocne. Czy są uwagi do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę. Kto z radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Kto przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę.
Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie dziewięcioma głosami. Przechodzimy do punktu trzeciego. Czy są uwagi do protokołu z sześćdziesiątej czwartej, sześćdziesiątej piątej sesji Rady Gminy Ślemień? Nie widzę. Kto z radnych jest za przyjęciem protokołu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Punkt czwarty. Oddaję mikrofon wójtowi.
Bardzo dziękuję, Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, e, Szanowna Pani Sołtys, e, Szanowni Goście. Otóż sprawozdanie z realizacji uchwał z dnia osiemnastego stycznia i dwudziestego czwartego stycznia bieżącego roku i tak na sześćdziesiątej czwartej sesji uchwała numer czterysta w sprawie stwierdzenia wygaśnięcia mandatu radnego. Uchwała ta została zrealizowana. Uchwała numer czterysta jeden w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Ślemień na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Uchwała ta jest w trakcie realizacji. Uchwała numer czterysta dwa w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Ślemień. Uchwała ta jest w trakcie realizacji. Uchwały z sześćdziesiątej piątej sesji, tak uchwała czterysta trzy w sprawie zamiaru przekształcenia przedszkola publicznego w Ślemieniu. Uchwała ta jest w trakcie realizacji. Oprócz tego między sesjami wykonywałem bieżącą pracę w urzędzie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję panu wójtowi. Kolejny punkt. Uchwała w sprawie zmiany uchwały w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Ślemień. Rada, działając na podstawie prawnej o samorządzie gminnym, jak również paragraf czterdzieści dziewięć Statutu Gminy Ślemień, uchwała numer dwa cztery dwa tysiące osiemnaście Rady Gminy Ślemień z dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące osiemnastego w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady Gminy. Rada Gminy Ślemień uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym zmianie ulega paragraf drugi zgodnie z uchwałą numer dwa cztery dwa tysiące osiemnaście z, dwa, z dnia dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Ślemień otrzymuje nowe brzmienie w zakresie składu osobowego Rady Gminy Ślemień na przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. Yy, proponuję yy, pana radnego Arkadiusza Kanię. Czy Rada popiera to, mm, mm, tą kandydaturę, przepraszam. Kto jest za? Dziękuję.
Panie Arkadiuszu, bardzo gratuluję. Paragraf drugi. Pozostałe paragrafy uchwały pozostają bez zmian. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierzyć przewodniczącemu Rady Gminy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia, podlega ogłoszeniu na tablicy Urzędu Gminy Ślemień oraz zamieszczeniu w Biuletynie Informacji Publicznej. Zagłosowało dziewięciu radnych. Przechodzimy do punktu szóstego. Uchwała w sprawie organizacji publicznego transportu zbiorowego na terenie gminy Ślemień. Oddaję głos wójtowi.
Zreferuje pewnie pracownik Urzędu Gminy, pan Paweł Misich, ale chodzi o uchwałę i proszę Państwa radnych o przegłosowanie. Otóż zawieramy umowę z wojewodą na dofinansowanie właśnie tego transportu publicznego. To jest obligatoryjny zapis, który, który musimy spełnić, a pan Paweł opowie zaraz o szczegółach.
Tak, już Rada wcześniej wyrażała tą zgodę na zawarcie tej umowy, natomiast poprzednia uchwała z racji zbyt szerokiego zakresu została uchylona przez organ nadzoru i aktualnie w tej uchwale, która jest poddawana pod głosowanie, znajduje się tylko wyrażenie zgody na zawarcie przez wójta gminy umowy z wojewodą o dofinansowanie na publiczny transport zbiorowy.
Dziękuję bardzo. Rada Gminy w Ślemieniu w sprawie organizacji publicznego transportu zbiorowego na terenie gminy Ślemień, działając na podstawie artykułu siedem ustęp jeden punkt cztery oraz artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt piętnaście ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, jak również yy, artykuł osiem punkt dwa ustawy z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku o publicznym transporcie zbiorowym, jak również z dnia szesnastego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku o Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych o charakterze użyteczności publicznej. Rada w Ślemieniu uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Gmina jako organizator przewozów o charakterze użyteczności publicznej organizuje gminne przewozy pasażerskie, podejmujące, podejmując odpowiednie działania związane z organizacją tych przewozów. W paragrafie drugim Wyraża się zgodę na zawarcie przez gminę Ślemień umowy o świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego na zasadach określonych w artykule dwudziestym drugim ustawy z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku o publicznym transporcie zbiorowym oraz do zawarcia umowy o dopłatę, o której mowa w artykule trzynastym ustawy z dnia szesnastego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku o Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych o charakterze użyteczności publicznej. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierzyć wójtowi gminy Ślemień. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy teraz do głosowania. Kto z radnych jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o decyzję. Zagłosowało dziewięciu radnych. Uchwała podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu. Uchwała w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Ślemień w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Panie wójcie?
Ten temat zborowy.
Panie Mariuszu?
Jak co roku na podstawie artykułu jedenaście ustawy o ochronie zwierząt stajemy przed koniecznością podjęcia uchwały w sprawie programu opieki nad bezdomnymi zwierzętami. Program został przygotowany na niemal identycznych zasadach jak w latach poprzednich. Zapisy ustawy nie uległy zmianie. Poprzednie lata pokazały, że współpraca z jednostkami idzie w dobrym kierunku, dlatego w tej uchwale w stosunku do poprzednich lat nie zmieniamy nic. Uchwała posiada stosowne opinie.
Jeszcze dla przypomnienia bardzo proszę, jakie to organizacje, z którymi gmina współpracuje?
Przede wszystkim opiekę nad zwierzętami bezdomnymi zapewnia Żywieckie Schronisko, Fundacja Futrzany Los. Współpracujemy z nimi od wielu lat, a zwierzętom poszkodowanym w zdarzeniach drogowych na podstawie umowy zapewnia pomoc pan weterynarz Maciej Kwiatek z, z Gilowic.
Dziękuję. Tutaj w uzasadnieniu jeszcze tylko przedstawię, że łączna kwota, na którą to zadanie jest przewidziane, to siedemnaście tysięcy czterysta i tutaj mamy to rozbite, że na Fundację Schroniska dla Zwierząt kwota jest przeznaczona osiem tysięcy czterysta, Opieka nad wolno żyjącymi kotami oraz ich dokarmianie to jest pięćset złotych. Odwał, odławianie bezdomnych zwierząt kwota cztery tysiące. Poszukiwanie nowych właścicieli to jest kwota dwieście złotych. Wskazywanie gospodarstwa rolnego w celu zapewnienia miejsca dla zwierząt gospodarskich dwieście złotych. I tutaj mamy jeszcze umowę z panem weterynarzem cztery tysiące sto. Przejdę do odczytania uchwały. Rada Gminy działa na podstawie prawnym o samorządzie gminnym z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, jak również z dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o ochronie zwierząt. I Rada Gminy w Ślemieniu uchwala w paragrafie pierwszym, przyjmuje się ten program, w paragrafie drugim wykonanie powierzyć wójtowi, paragraf trzeci, uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od daty jego ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego. Nie widzę uwag, wobec tego przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, proszę o wybór. Uchwała podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu. Punkt ósmy. Uchwała w sprawie przyjęcia planu pracy Rady Gminy Ślemień na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Plan pracy Rady Gminy Ślemień przedstawił przewodniczący Rady. Plan został tylko zmieniony o zmienienie dat, które wynikają ze zmiany kolejnego roku. Został on przesłany, także uważam, że po dziewięciu latach pracy nad tym planem nie ma sensu go odczytywać, wszyscy go znamy. Nie widzę uwag, wobec tego przystępujemy do zatwierdzenia pracy Rady Gminy Ślemień. Kto za, kto przeciw, kto się wstrzymał, proszę o decyzję. Zagłosowało dziewięciu radnych. Plan przyjęty jednogłośnie. Uchwała w sprawie przyjęcia planów pracy Stałej Komisji Rady na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Może zanim przejdziemy do tego punktu, to poproszę o zabranie głosu i pobieżne, krótkie przedstawienie, ewentualnie jeśli coś zostało zmienione z poprzednich lat, pana przewodniczącego Komisji Budżetowej, pana Jurka Szpica.
Dziękuję. Plan pracy nie uległ zmianie, z tym, że w ciągu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jeżeli będą wynikały jakieś zmiany wpływu lub większych wydatków, wówczas komisja weźmie to i dokoptuje do przedłożonego planu. Na bieżąco będzie to zmieniane.
Dziękuję bardzo. Oddaję głos pani Agacie Małysiak.
Również na Komisji Oświaty plan zostaje bez zmian, z możliwością wprowadzenia małych zmian. Dziękuję.
Oddaję głos panu Januszowi Gibas.
Plan pracy taki jak w poprzednim roku. Jakieś zmiany jakby były, no to możemy wprowadzić.
Dobrze, ja tutaj tylko szybko przedstawię plan pracy ekologii. Aha, przepraszam, pan Bogdan, proszę o wybaczenie.
No, plan taki sam jak w zeszłym roku. No, jeżeli będzie potrzeba, to zajdą jakieś korekty, bo życie pokazuje czasami co innego. Dziękuję.
Panie Arku, czy podtrzymuje pan ten sam plan pracy?
Tak, plan pracy komisji rewizyjnej jest podobny jak w poprzednich latach.
No i czy zapoznał się już pan z planem pracy skarg i wniosków?
Tak.
Jako nowy przewodniczący, czy podtrzymuje pan plan?
Tak.
Dziękuję.
Nie, to tak.
Rewizyjny.
Panie Piotrze?
E, Analiza na bieżąco skarg i wniosków, jakie wpływają do gminy. Na razie nie ma żadnych, także dobrze.
Dziękuję. Rada Gminy w Ślemieniu w sprawie uchwalenia planów pracy Stałych Komisji Rady Gminy Ślemień na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, działając na podstawie prawnej z ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Rada Gminy Ślemień uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się plan pracy Stałej Komisji Rady Gminy Ślemień na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i to jest plan Komisji Budżetu Polityki Gospodarczej i Społecznej, Komisji Oświaty, Kultury, Sportu, Turystyki, Komisji Bezpieczeństwa, Porządku Publicznego, Ochrony Przeciwpożarowej, Komisji Ekologii i Rolnictwa, Komisji Rewizyjnej, Komisji Skarg, Wniosków, Petycji. Wszystkie plany są załączone w załącznikach. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierzyć przewodniczącemu Rady Gminy Ślemień. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do zatwierdzenia planów Stałej Komisji. Kto jest za?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Zagłosowało dziewięciu radnych. Podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Oddaję głos panu przewodniczącemu Komisji Budżetowej, panu Jurkowi Siwcowi.
Na posiedzeniu komisji y, brało udział oś-, sześciu członków na oś-, ośmiu statutowych. Obrady były prawomocne i y, w przypadku zmian uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, jak i w przypadku wie-, zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Ślemień jednogłośnie, y, członkowie komisji pozytywnie zaopiniowali oba projekty uchwał. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o przedstawienie zmian, jakie nas czekają. Panią skarbnik.
W przedłożonym projekcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Ślemień na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dochody zwiększa się o kwotę sto piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt złotych, w tym dochody bieżące ulegają zwiększeniu o trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt złotych, a dochody majątkowe zwiększeniu o sto dwanaście tysięcy złotych. Wydatki budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zostają zwiększone o sto czterdzieści trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt złotych, w tym wydatki bieżące o kwotę trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt złotych, a wydatki majątkowe o sto czterdzieści tysięcy złotych. Powyższe zmiany wynikają z wprowadzenia do budżetu po stronie dochodowej oraz wydatkowej kwoty trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt złotych ze środków Funduszu Pomocy na wypłatę świadczenia pieniężnego na zapewnienie zakwaterowania i wyżywienia obywatelom Ukrainy zgodnie z artykułem trzynaście ustawy z dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o pomocy obywatelom Ukrainy oraz wprowadzenia do budżetu po stronie dochodowej kwoty sto dwanaście tysięcy złotych planowanej do pozyskania ze środków Urzędu Marszałkowskiego w ramach konkursu Inicjatywa Sołecka dwa tysiące dwadzieścia cztery. Celem tego konkursu jest umożliwienie społeczności lokalnej realnego wpływu na zainwestowanie środków pochodzących z budżetu województwa śląskiego na przedsięwzięcia, będą, które będą służyły jej rozwojowi. W ramach powyższego konkursu gmina w porozumieniu z Sołectwem Ślemień ubiegać się będzie o dofinansowanie na realizację zadania pod nazwą Zakup i montaż wiat przystankowych w miejscowości Ślemień. Na zadanie to planuje się wydatkować sto czterdzieści tysięcy złotych. Kwota wkładu własnego w wysokości dwadzieścia osiem tysięcy złotych, yy, będzie pokryta z przychodów budżetu gminy Ślemień na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty pochodzących z wolnych środków. Zostają one zwiększone o kwotę sto dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Rozchody budżetu nie ulegają zmianie.
Pani skarbnik, skoro ma pani mikrofon, bardzo proszę jeszcze zmiany wieloletniej prognozy finansowej.
Jeżeli chodzi o projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Ślemień, to dokonuje się zmiany załącznika numer jeden do tej uchwały.
Dokonuje się aktualizacji danych w zakresie zmiany dochodów, wydatków oraz przychodów wynikających ze zmian budżetu dokonanych zarządzeniami oraz uchwałą od ostatniej zmiany tej uchwały, czyli od dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dochody ogółem zwiększono tutaj o sto piętnaście tysięcy dziewięćset złotych, z czego dochody bieżące zwiększono o trzy tysiące dziewięćset, a dochody majątkowe o sto dwanaście tysięcy złotych. Wydatki ogółem zwiększono o sto czterdzieści trzy tysiące dziewięćset, z czego wydatki bieżące zwiększono o trzy tysiące dziewięćset, a wydatki majątkowe o sto czterdzieści tysięcy złotych. Wynik budżetu jest deficytowy i po zmianach wynosi pięć milionów czterysta czterdzieści pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt trzy złote. Na kwotę zmian planu dochodów i wydatków składają się omówione przy okazji poprzedniego projektu uchwały zmiany budżetu oraz dokonane zarządzeniami zmiana dochodów i wydatków w kwocie dwieście dwadzieścia złotych. Szczegółowe informacje na temat zmian w zakresie dochodów oraz wydatków zostały przedstawione w załączniku numer jeden oraz w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję panu przewodniczącemu, dziękuję pani skarbnik. Przechodzimy do punktu dotyczącego zmiany budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Rada Gminy w Ślemieniu działa na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt cztery ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, jak również artykuł dwieście trzydzieści dziewięć ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych. Rada Gminy w Ślemieniu dokonuje zmian, które stanowi paragraf od jeden do siedem. Do tych paragrafów, paragrafów są załączone załączniki. W paragrafie ósmym wykonanie uchwały powierzyć wójtowi gminy Ślemień. W paragrafie dziewiątym uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za wprowadzeniem zmian w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Zmiany zostały przyjęte przez Radę jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu. Uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Tutaj również Rada Gminy działa na podstawie prawnej z ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, jak również z dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych. I Rada Gminy w Ślemieniu w uchwale numer sześćdziesiąt trzy trzysta dziewięćdziesiąt sześć dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Gminy Ślemień z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Ślemień wprowadza się następujące zmiany. Załącznik numer jeden do uchwały pod nazwą Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Ślemień wraz z prognozą kwot długu spłat zobowiązań na lata dwa tysiące dwudziesty cztery dwa tysiące trzydzieści siedem otrzymuje brzmienie jak załącznik numer jeden do niniejszej uchwały, paragraf dwa. Objaśnienie do zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Ślemień stanowi załącznik numer dwa do niniejszej uchwały, paragraf trzy. Wykonanie tej uchwały powierzamy wójtowi gminy Ślemień i paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za zatwierdzenie zmian wieloletniej prognozy finansowej? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało dziewięciu radnych. Punkt dwunasty. Proszę zabierać głos w wolnych wnioskach. Nie widzę owych, dlatego przechodzimy do punktu trzynastego, zakończenie obrad. Serdecznie wszystkim dziękuję. Chciałbym zaprosić wszystkich, którzy mogą, abyśmy się przeszli na przedszkole i obejrzeli budujące się przedszkole, ewentualnie zapoznali się na miejscu z jakimiś problemami. Kończę obrady. Dziękuję jeszcze raz.